Siema, tu Kemzi, to jest film z Minecraft Death Swap. Dzisiaj razem z moim kolegą Horazonem będziemy grać w Minecrafta. Ten tryb polega na tym, że coś 5 minut będziemy zamieniać się miejscami. Możemy przygotowywać na siebie różne pułapki i tak dalej. No i to już jest drugi odcinek, więc zapraszam was do obejrzenia pierwszego. Możecie też zostawić łapeczkę w górę, bardzo się ucieszę, i subskrypcję, bo już wracamy z regularnością. Po prostu zasięgi leżą, bo dawno odcinków nie było. I bez zbędnego przedłużania zapraszam już do odcinka. I teraz tak...
No i falstart, jest i obiad. W tym momencie, dobra, dobrze, że teraz, a nie jakby było 20 minut.
<laughs> Co, idziesz na obiad?
No, do od nowa chyba rozpoczniemy.
No dobra, dobra, to idź zjeść obiad. A to się wstawi ten... Na starcie. Znaczy, no nie, no i serio wioskę tutaj mam. Dobra, do bana jesteś, gościu. Zaczynamy. Ten, kto pierwszy będzie miał Stone Age i Get an Upgrade, to jest kozakiem. Ale pierwszy mam i jestem kozakiem. <gasps> Oho! Pokczam, widzowie. Wow, ale fart. O kurde, ty to już? Przypomam.
Co żem zrobił? No i co? 1-0 chyba.
Już postawiłem wodę, nie? Nie wierzę w to po prostu. Na samym końcu przeskrolowałem cały ekwipunek, żeby... Ja pierdzielę. O!
O kurde.
Hahaha. Za mało czasu miałem. Ej, nie. Idealnie. Powiedz, że zginiesz. Nie, no i czemu ty znowu nie zginąłeś?
A kurde.
<laughs> Jest! <laughs> Co? Kolejny punkt dla mnie.
Możliwe, możliwe.
<gasps> Okej. O kurde. Lipa trochę szczerze, ale nie wiedziałem, że to może tutaj być. Okej. No, czy co, wiaderko będziesz miał? Mówisz, że cię nie porobię lawą. Co, Horazon?
Nie wiem, nie wiem, możliwe.
<laughs> I tego się nie da... Co? To po co mi to jest? Ja pierdzielę.
Lipa, lipa, lipa.
Dobra, mam nadzieję, że to zadziała.
Ajajaj, za mało HP miałem.
Ha! A ile tych HP? A ty chciałeś w ogóle to samo zrobiliśmy.
No, zrobiliśmy to samo.
Tylko że ja bym to przeżył na luzie. Nie wiem, czy wiesz. Dobra, trzeba się już przygotowywać na finał, bo wiadomo, że teraz wygram.
Żadnej zrobić, jak miałem tak mało HP.
Okej. <gasps> Okej.
No i chuj.
Serio? Akurat jak miałem wszystko takie dobre.
No.
O kurde. Okej. X-ray zawsze na propsie. Dobra, zdążę. Jest! Tak!
Kurde, pierwszy był.
Jest! Ale fart!
No. No ale żeśmy dokładnie to samo zrobili cały czas, cały czas tylko lawa i lawa.
No, dokładnie, lawa to jest...
Nie wiem.
To możemy zrobić jeszcze bonusową rundę. W nocy.
Bonusowa runda. Nie, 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 nie w nocy, nie w nocy, bez nocy.
Bez lawy. <laughs> Czemu nie w nocy?
Bez lawy i w sensie bez pierwszego słopa.
Okej, okej. Mi się to bardzo podoba. Tak.
Minecraft ogarnia.
To dobrze. Oj. No i lag jest to, dobra.
Nie liczmy tego, bo mnie...
No nie, no przecież takie itemy miałem.
Nie, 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 dobrze, <laughs> idziemy na inną rundę bonusową, bo to jest...
Tylko pamiętaj, że bez lawy.
No tak, tak.
Dobra, tyle to już mi totalnie starczy na pewno. O! <laughs> Jaki X-ray.
Ty, no ale że mnie tak zabudowałeś chamsko.
<laughs> Trap to nie jest. Idę do Netheru. Co na to powiesz? Robię właśnie portal. Zobaczymy, czy nie wyszedłem z wprawy. Potrzebuję teraz, kurczę, czegoś do zapalenia. O! No ale mam plan.
Skam. O, czemu się nie podpala niby? No. Tu rozwalić? No i co jest? Nie, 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 nie. Nie zdążyłem. Ej, skocz stamtąd sobie. Jakby co, ty też nie skoczyłeś. Ale kurde. Nie wierzę przecież, teraz ty masz wszystko. No i lag jest, straszny lag.
Aha. No taki bardzo straszny lag.
O, wygrałem.
Czemu? Co się stało?
<laughs> Wywaliło cię z serwera.
No!
Wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, jeśli nie, to możecie zostawić łapkę w dół. I też bardzo mile są widziane subskrypcje, bo tak jak już mówiłem, wracamy z nagrywaniem odcinków. No i bardzo fajnie, jakbyście zostawili tego subika. I cześć!